Witamy z powrotem. Dzisiaj rozwikłamy zagadkę i poznamy oznaki, które kobiety uważają, że jesteś przystojny, nawet jeśli tak nie jest. Numer 1. Bawimy się włosami. Zabawa włosami podczas rozmowy może wskazywać na flirt i zainteresowanie. To działanie wyraża komfort i chęć, abyśmy wyglądali atrakcyjnie w twojej obecności. Częstotliwość i kontekst są kluczem do interpretacji twoich zainteresowań. Numer 2. Częste przechylanie głowy. Przechylanie głowy podczas rozmowy sugeruje zaangażowanie i zainteresowanie. Może sprawić, że interakcja stanie się bardziej intymna i osobista. Odzwierciedla zaufanie, otwartość i empatię. Oznaka więzi emocjonalnej. Numer 3. Dopasowywanie odzieży lub akcesoriów. Dostosowywanie odzieży lub akcesoriów może wskazywać na chęć dobrego wyglądu. Wykazuje samoświadomość i próbę wywarcia pozytywnego wrażenia. Znaczące, zwłaszcza w połączeniu z innymi oznakami flirtu lub pociągu. Numer 4. Gryzienie lub lizanie warg. Podświadomy gest nerwowego przyciągania. W połączeniu z utrzymującym się kontaktem wzrokowym wskazuje to na możliwe romantyczne zainteresowanie. Odzwierciedla emocje i uwagę. Klasyczny znak bardzo zmysłowego przyciągania. Numer 5. Stuknij w szyję lub obojczyk. Dotykanie wrażliwych miejsc wskazuje na nerwowość lub atrakcyjność. Może być nieświadomy i ujawniać romantyczne zainteresowania. Obserwacja kontekstu i innych wskazówek zapewnia lepsze zrozumienie. Numer 6. Dotknij twarzy. Dotykanie twarzy, na przykład poprawianie włosów, może być oznaką atrakcyjności. Nerwowe gesty sugerujące podekscytowanie lub zainteresowanie. Częstotliwość i obecność innych sygnałów decyduje o ich znaczeniu. Dodatkowe porady. Jak odpowiedzieć kobiecie? Kluczem jest reagowanie z szacunkiem i uwagą. Sprawienie, żebyśmy czuli się komfortowo i docenieni, jest niezbędne. Docenianie gestów, uśmiech i uważność wzmacniają więź z nami. Doceniaj ich wysiłki, aby dobrze wyglądać i szczerze je chwal. Te znaki pokazują, że uważamy cię za atrakcyjnego. Reaguj z szacunkiem, aby wzmocnić pozytywne połączenie. Przygotuj się na rozszyfrowanie kolejnych wskazówek dotyczących zainteresowania lub odkryj, czy ona jest zainteresowana pogłębieniem związku. Do zobaczenia w następnym filmie.